Hej, witajcie ponownie. Kontynuujemy naszą grę w Postala 2. Zacznijmy od czytania gazety.
Ciekawe, czy rzuci tym tekstem Bruce'a Willisa? Może zapytam. <laughs> Pewnie to lubi.
<laughs> Burmistrz ogłasza Dzień Gary'ego Colemana. Gary pojawi się w Paradise Mall. Otwarcie biblioteki, już demonstranci pikietują pod biblioteką. Rozpoczęcie prób orkiestry dętych. Gwałtownym wzrostem wskaźnika zabójstw od wczorajszego dnia. A to ja nic o tym nie wiem. Dobra. Dajmy sobie mapę, jak zawsze. Dobra, mamy do podpisania petycję, mamy do oddania książkę, wyspowiadać się i co jeszcze było? I autograf właśnie. Od Gary'ego. No dobra, zacznijmy klasycznie od włamu do tego domu. Tu nie powinno nikogo być, to spoko. Okej. Halo. Dobra, nieważne. Nie chodzi o to, że nie mogę z nim walczyć, tylko po prostu tak nie widzę z tym sensu. Bo raczej i tak tam nic nie będzie miał. Ostatnio jak patrzyliśmy, to nic nie miał. W środeczku. Się przyspiesz.
O, moja śledziona!
Halo.
Moje klejnoty!
Chodź ty psie.
Moje klejnoty!
No ja myślę. Idźmy stamtąd. U, pączek. Dobre na twoje kłopoty. Dobra, niech sobie wyjdzie stąd. Sobie wezmę od niego mamonki. Kewy.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Dobra, chyba możemy schować te rzeczy. I sobie wyjść. Od razu lepiej. Dobra.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Zapytajmy się pierwszej osoby.
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Po prostu podpisz tę głupią petycję. Moje klejnoty!
Co tu się...
Auć!
Ty psie. No. Zdzierasz ze mną? No i tak to bywa. Pies jeden. Faje zdrowia, kup i zajaraj.
Dobra, do tego się sprzedaje. Tylko dla obsługi. Aha, papa. Pa. Fajnie było. <laughs> Wziąłem kasę i wszedłem stąd. To się szanuje. Dobra, dobra, dobra. Pora poszukać kogoś, kto podpisze tą petycję. Policjanta lepiej nie pytać. Patrząc, co ta policja umie zrobić, to lepiej nie.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Nie żałuję niczego.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No i takich ludzi lubię.
Dzięki.
Dziękuję bardzo, dobra.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Ty.
Not interested.
Podpisuj moją petycję do cholery.
Dobra.
I'm sorry.
Podpiszesz to ty, czy pozostali przy życiu członkowie twojej rodziny?
Shit, that fucking
No. Trzeba było podpisać petycję, a nie. No i se krzycz teraz. Dobra, a ty?
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
To jest ta sama babka.
Przykro mi.
W mordę. Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia. Podpisuj moją petycję do cholery.
Na pewno nie, walnięty knurze.
Walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz? Podpisz tę petycję, albo pójdę za tobą do domu i zabiję cię jak psa.
A, to jest orkiestra dęta.
Wezwijcie wojsko.
Strzygają jeszcze. No cóż, no. O kurczę, to wiadomo, kto to zrobił. Ja sobie karabinek podniosę przynajmniej. Dobra.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Po prostu podpisz tę głupią petycję.
Dawaj, podpisz to po prostu.
Mam inne rzeczy do zrobienia.
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Podpiszesz to ty, czy pozostali przy życiu członkowie twojej rodziny?
Dawaj, tyle. Typie. Nie umiem negocjować. Dobra, to po drodze, albo w sumie ciebie.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę. Podpisuj moją petycję do cholery.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Nareszcie.
Dzięki.
Angliczka nie chciała, to chociaż ten pisał. No dobra. Przy okazji pokażę wam za niedługo, co daje połączenie kota i... Nieważne. Nie wiem, czy ktoś chciałby to zobaczyć, <laughs> tak naprawdę. Okej. Przepraszam panią.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Sorry, Will.
Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Sure. Why not?
No i o to chodzi.
Dzięki.
Dziękuję bardzo. Którędy mam iść? Tutaj mogę przejść dookoła i do Paradise Mall, do Gary'ego. To przy okazji tam poszukam jakichś ludzi. Chcę, że podpiszę tą petycję. Halo, pan, proszę pana.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Sorry, yo.
W mordę. Podpisuj moją petycję do cholery.
Sure thing.
No i o to chodzi.
Dzięki.
Do rzeźnika lepiej nie. Nie wygląda, żeby ktoś był w środku. Przejdźmy dookoła się jeszcze. O kurczę. Tu jest wysoko. To nie ja, to nie ja byłem. Mucha była na oknie. Po prostu chciałem uderzyć. A już swoją. Ech. Nie tędy, w drugą stronę, tędy. Dobra.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
No.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O to chodzi.
Dzięki.
Przechadzają mi się jeszcze po tym mieście. Którędy ta droga wiedzie? Biurowiec RWE. Running with Scissors. To powinno być Paradise Mall. Tak, to jest tutaj. Mamy już 4 kody. Nie chcę tego robić, naprawdę. Którędy mogę przejść? Chyba górą. Tak, Paradise Mall. Będzie jeszcze loading przy okazji. Paradise Mall, Gary Coleman. Dobra, gdzie on jest? Tutaj na dole. Jak mogę zejść na dół? Najłatwiej by było zeskoczyć po prostu, ale nie widzę. Boję się, że znowu się coś zbuguje i tylko się będą wszyscy wkurzać. A zwłaszcza ja. <laughs> Więc... O, tu są schody.
Jeszcze później sobie zajrzymy do sklepów, ale to później. To później, tak? Bo po tym, co może być z Garym Colemanem, lepiej nie ryzykować. Dobra, a jeszcze te dwa podpisy może zrobimy od razu.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Dobra, chyba podpiszę. To podpiszę.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Okej, jeszcze. Dobra, ty jesteś najbliżej.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Sorry, Will.
W mordę. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No i okej. Załatwione. Pierwsza rzecz.
No i z bani!
No i z bani, dokładnie. No. Dobra.
Następny.
Podpis. Chyba tu się startuje kolejeczka.
Hey Gary, do you remember that time that I took you down to the cow pony and all you did was hit on women?
Tak jest.
Tak, tak, spoko jesteś. Spadaj.
Thanks.
Następny. Hej!
To dla młodszego brata.
Dzięki, możesz już iść.
Sweet.
Następny. Cześć!
Dzień dobry, panie Kuleman. Bardzo mi się podobało, jak to się robi. <laughs> Robi pan to czasem z tą laską w skórzanym wdzianku?
Tak, tak, spoko jesteś. Spadaj.
To dla mamy, przysięgam.
Jasne, bardzo proszę. Jak zobaczę, że sprzedajesz to na Allegro, przyjdę i skopię ci dupala.
Może być.
O, coś się dzieje, jak mówiłem wcześniej.
Na ziemię, gnoju!
Na ziemię, na ziemię, leżę! Na ziemię, gnoju!
Policja! Wypuśćcie dzieciaka! Mamy nakaz aresztowania go!
Wracajcie na zlot pożeraczy pączków. Ja nigdzie
Nie żartujemy! Wypuśćcie Gary'ego, a nikomu nie stanie się krzywda!
Porucznik Grossman próbował nas...
nie wracam z wami.
Okej, policja jest zajęta, więc w sumie mogę robić napady na sklepy. Nice. <laughs> Dobra, niech sobie policja przejdzie. Dobra, co jest zamknięte? Co my tu mamy?
Hi.
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie 100 zielonych.
Nie. O czymś to?
Kroczy. To jest sklep tych? Wydaje mi się, że tak, to jest sklep. Tu na górze też jest możliwość kupienia tego samego.
There's something funny about him.
Okej. Nic nie widzieliście. Co tu się... Aha, on <laughs> Co? Halo, odsuń się ode mnie. Zzz. No to nieźle. <laughs>
Na ziemię, ty! Na ziemię, gnoju!
Dobra. Tą się zajmą. No to ten... Nie musiałem rozwalać tego sklepu. Rozwalili go sami. Dobra, pozbierajmy sobie broń. Elegancko. Gary już chyba nie żyje. <laughs> No, wypuścili chłopca. Wypuścili go z tego świata. Dobra. Chyba wszystkie sklepy obleciałem. Bo był jeden. Większość było do renowacji. Dobra, w sumie jest to jakaś opcja zejścia w inną stronę, bo wtedy mógłbym do kościoła iść od razu. A było spoko. O, może tędy wyjdę. O, dobry plan. O, mam drugą książkę w ogóle. Boost your copy. Buy one here.
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie 100 dolarów.
Nie. Nie jesteśmy na takie rzeczy. Proszę cię. Dobra. Trzeba się wbić. No i zaoszczędziliśmy stówkę. Dobra, już nic tutaj raczej nie ma. No, fajnie było. <laughs> Nie, dobry. No to nic nie robię, pani władzo. No, ja myślę. Już ten wzywał. Dobra, wyjdźmy gdziekolwiek. Znowu jest. Jest w ogóle znowu. Co to była za krwawa sieczka tutaj? Dlaczego jest tyle pistoletów? Oni wyglądają jak...
Jak to możliwe?
Tam
Na ziemię!
dobra. Fajne miejsce, polecam.
Dobra, zajezdnia pociągu. W sumie tędy mogę dzięki temu się przejść do kościoła. Tak? Tak. No tak. W którą stronę tylko iść? Tu będzie zajezdnia zaraz. Nie tędy. Muszę przejść tu i dopiero skręcić w tą stronę. Okej, dobrze wiedzieć. Jest kotek. Koteczku. Mam cię. Dobra. Jest gdzieś jakieś puste miejsce, gdzie mogę to zrobić, bo wiecie, w mieście takich rzeczy nie powinno się robić. Nie powinno się nigdzie <laughs> robić. Zacznijmy od tego. Ale to jest tylko gra komputerowa, więc w sumie można... Co to mam? Co?
Żeż kur...
Przecież ja się broniłem, a mam poszukiwanie. Halo. Co tu chodzi? Dobra, to można przejść przez kościół, ale to się najpierw schowam przed policją. <laughs> Dobra, ale przynajmniej nie bronią ci policjanci. Na przykład w takim GTA San Andreas, to jeżeli jakiś gang w ciebie strzelał, to policja miała to gdzieś, ale jak ty zacząłeś strzelać do gangu w samoobronie, to wyślijcie wsparcie. Dobra, już raczej przejdę tędy. To policja nie będzie rządzić. Mamy taką nadzieję. Nie powinno to być policjantów. Magazynek do Glocka. Okej, chcę wskoczyć na to auto. Okej. Nie mogę tak przejść, okej. Szkoda. Szkoda, szkoda. Dobra, kościół. Fire. Gdzie jest spowiedź? W tą? Tak. Do głównego budynku mam wejść. I to będzie tyle. Cześć. Datki. Mogę dać? Tam jest coś forsy. Aha. Konfesjonał. W tą stronę, okej. Gdzieś tu ma być. Niby.
Którędy iść? Konfesjon. Boże, jakaś ciężka droga. Konfesjonał. Dlaczego to jest...
Już mi lepiej.
Dlaczego są apteczki w kościele? Dobra, gdzieś tu powinien być. Konfesjonał. Miejmy nadzieję. Tak, w dobrą stronę idę, czyli tu musi. Tu mam przejść. Przynajmniej tak myślę. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Tak te strzałki mnie prowadziły i pominąłem to. Tu. To jest na zewnątrz ten konfesjonał? Co to chodzi? Cmentarz. No to już jest cmentarz. Konfesjonał powinien być gdzieś w środku. Pewnie go ominąłem. I wyglądam jak totalny debil. Biegając i szukając tego. Były strzałki. W miarę się patrząc na nie kierowałem w to miejsce. No i czemu ja je ominąłem? W tą, dobra. Jeszcze wyżej. Tu konfesjonał. O Boże, taka kolejka. Konfesjonału. O mój Boże. Dobra, niech się trochę porusza, a ja sobie na przykład pójdę po karabin maszynowy. Wiadomo, no co wy. Każdy ma w samoobronie karabin maszynowy. Dobra, co my w sumie mamy za rzeczy? Mamy te trzy książki z podpisem Gary'ego. I nie wiem, co w sumie one robią. Wolę na razie sobie tego nie sprawdzać. Pączek. Pączek to nie wiem, to mam dla policjanta dać? Jak mnie będzie ścigał? Upuścić przysmak i zaprzyjaźnić się z psem. Okej, to jak na przykład coś nabroił, to
Uwaga!
chcesz kopa między oczy? No jasne. No właśnie. Gazeta, książka, radar, koc na strzelbę i faja zdrowia. Dobra, już nieważne.
What the? What the? Get out of here.
No.
What are you kidding?
Właśnie w środku sobie zapalił fajkę. No, a jak ty się obronisz przed gościami, którzy wyskakują na ciebie ze strzelbami i z pistoletami, to cię ścigają. To miasto mnie tak nienawidzi. Przejdźmy sobie do przodu. To do kolejeczki.
Następny.
No wejdź do środka. A, Boże.
Hej, ja...
Dobra, zaraz będzie moja kolej. Silence Heciego.
Następny.
A, to tyle. Powiedział, że... Dobra, poczekajmy, aż wyjdzie. Szczęść Boże.
Pobłogosław mnie, ojcze, że ciężko zgrzeszyłem. Naprawdę, no nie robię sobie jaj. Jestem grzesznikiem po byku.
Czy złożyłeś ofiarę na kościół?
Tak.
W takim razie odpuszczam ci grzechy, synu. Następny.
O Boże.
Dzięki. Może być.
Dobra, <laughs> załatwione. O, coś się jeszcze dzieje. Ciekawy ten dzień jest w sumie. Jedyne przy czym nie dostałem...
O co ci chodzi?
O, czekajmy.
Własnego tyłka byś nie poznał.
Ej, kolego! Jeśli nie jesteś częścią rozwiązania...
Jasna dupa!
Oj.
Tę ziemię w imię Allaha. Szykujcie się na śmierć, niewierni.
<laughs> Co tu się dzieje?
Wychodźcie, moi pokojowo nastawieni bracia. Czas już biczowanie o biblijnych rozmiarach.
Na biczowanie chodzących w piżamach poganie.
<laughs> O, biczowanie o biblijnych rozmiarach. Ta gra jest świetna.
It's all good. So do you think
Jasna cholera! Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili!
O, dobra, załatwieni. Nie, jednak nie. Not clear, not clear. Dobra, <laughs> załatwieni.
Ała!
No, fuck. Halo, pomóżcie mi może.
Nie pchać się, starczy dla każdego.
Halo, gdzie jest?
Ała! O, tak.
Dobra, załatwione. Przynajmniej tyle.
A, no to chodziło.
Dobra, wyjdźmy z tego kościoła. W końcu. Dobra, papa. Fajnie było.
O co im chodzi? Oni nie zaatakowali. Ja się sam się broniłem. Halo. Dobra, muszę jakoś znaleźć apteczkę w końcu gdzieś. Gdzie dostanę między oczy. Bo jeszcze mi została jedna misja. No to książkę. <laughs> Oddawanie książki będzie też nieźle. Halo! Halo, policja. Proszę mnie bronić. No co ty robisz? Strzelają we mnie. Co, jeszcze mnie ścigasz? Za co? Chyba was coś boli. Za co ona mnie ściga jeszcze? No chyba... O co im tym ludziom chodzi? Czy wy też nie znosicie takich sytuacji, co nie?
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Sobie chodzicie normalnie po mieście, strzelają do was przeciwnicy gier komputerowych. Przy okazji atakują wasz kościół. Ktoś jest sławny w tym i zbiera autografy, po czym przychodzi policja i go <laughs> chcą zdjąć. No i go zabijają tak w sumie. Fajne miasto, polecam. <laughs> Dobra, dlaczego mi pasek tego poszukiwania nie spada? Myślę, że jak już spadnie, to zakończę odcinek, bo w sumie jest już 26 minuta. I po prostu wiecie sami, o co chodzi. No ja nawet z tej książki nie zdążę oddać. A w następnym odcinku chcę zrobić coś innego. Nie chcę robić już kolejnych misji z wtorku, znaczy to już następny dzień to będzie środa, więc po prostu będziemy robić coś innego. Żeby też nie rasować przez całą grę, tylko robić jakieś tam side questy. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o ocenieniu go, zostawieniu komentarzy, że jakiekolwiek macie pytania bądź wątpliwości. I widzimy się w następnym odcinku z gry Postal 2. Na razie trzymajcie się, hej!